Nazywam się Sebastian Pietkiewicz. Od ponad dekady pracuję w hucie szkła kryształowego Julia w samym sercu Karkonoszy. Oprócz pracy projektanta czas wolny spędzam w górach. Te wszystkie aktywności wpływają na moje postrzeganie miejsca, w którym mieszkam. Miejsca bogatego w tradycje szklarskie, sięgające średniowiecza. Ważnymi czynnikami wpływającymi na rozwój tego rzemiosła w tej lokalizacji były pokłady surowców naturalnych niezbędnych do produkcji szkła. Były to złoża kwarcu, bukowe lasy i górskie rzeki. Pod wpływem historii i otoczenia postanowiłem przedstawić projekt kandelabra nawiązujący do jego tradycyjnego kształtu i funkcji. Proces tworzenia będzie bardzo trudny. Będzie to prawdziwa podróż do korzeni, do umiejętności rzemieślniczych, które już zanikają. Proces tworzenia świecznika zaczyna się i kończy na podstawowej formie, jaką jest bańka wydmuchiwana przez hutnika. Bańki będą łączone na gorąco lub klejone na zimno. Przed nami prawdziwa walka.